Czy lokowaniem produktu może być też człowiek? Czy człowiek to produkt? Dla mnie tak. Mimo iż nawet z daleka widzę tych ludzi, można ich rozpoznać. I mogą nie zadecydować o tym, żeby być na mojej stronie człowiek i obywatel. Obywatel to człowiek, bo muszę się przyzwyczaić do tego nowego porządku. Obywatel to człowiek. Bo to jest sens tego, co chcę otworzyć. Obywatel to człowiek, czyli odwracam się w tej chwili do ludzi, ale to nie znaczy, że się odwracam. Po prostu nie spytałam się ich, czy mają ochotę mnie uczestniczyć w tym, co w tej chwili rozpoczynam. Obywatel to człowiek, czyli od zawsze, od tego miejsca tutaj już tak zawsze szłam, gdziekolwiek jestem, z kimkolwiek i cokolwiek nie robię. Nie muszę stać się obywatelem, żeby być człowiekiem. I to ja doświadczyłam w sposób bardzo ortodoksyjny, ponieważ zamknęłam się, mając jeden rak przed światem. Ale będąc obywatelem nawet tego, co tak wcześniej odrzuciłam, nie zanegowałam, tylko odrzuciłam jako coś niezrozumiałego. Odrzuciłam, ponieważ w pierwszym momencie stało się ważne to, by zachować swoją wąską tożsamość, czyli jestem człowiekiem. Nie muszę być obywatelem, żeby być człowiekiem, natomiast muszę być człowiekiem, żeby być obywatelem.
I to dotarło do mnie właśnie w tym miejscu, dlatego tutaj przyjechałam, by zamknąć sprawę w pewnym kole, bo droga dla mnie to nie jest po prostu chodzenie i mogę iść w lewo albo w prawo, czyli po prostu mogę skorzystać z tej propozycji albo z tej propozycji, czyli iść nad morze, tak jest prosto, czy iść w stronę lądu. Musiałam się trochę poobracać, żeby rozpocząć swoje życie tak, jak mi się podoba. Kim trzeba się stać, by stać się tym, kim się jest? I kiedy się obróciłam, odrzuciłam to, co prowadziło mnie od morza, bo tak mogę to już sparafrazować, że po prostu przepoczwarzyłam się, dokonałam pewnej ewolucji, czy dokonano tutaj, ta rzeczywistość zmusiła mnie do dokonania pewnej poddania się pewnej ewolucji. Do 6 roku życia nie wiedziałam w ogóle, kim jestem, bo się zamknęłam. No tak to wygląda. I tu musiałam się obrócić i teraz zobaczyłam ląd. Ląd to las i dlatego się spytałam, czy lokowaniem produktu może być też człowiek. No właśnie stałam się tym produktem, który miał wejść do ludzi. A bałam się, bo ludzie dla mnie to był jak las. Każdy jest inny, chociaż jest tutaj sam chyba świerk, czy trudno mi, nie umiem tu rozróżnić, ale no powiedzmy coś iglastego. I to są raczej, tak jak widzę, podobne drzewa, czyli tego samego gatunku, ale każdy jest inny. Jeden jest krzywy, prosty, duży, mały. Obok tego są mniejsze roślinki liściaste. Tak zaczęłam poznawać ludzi. Zgeneralizowane to jest mocno, tak? Są iglaste. Nie wiedziałam, jak je nazwać. Po prostu iglaste, inne niż te liściaste. I taką różnicę pierwszą zobaczyłam, obróciwszy się dookoła. Zapamiętywałam tutaj każdą minutę dnia, kolory, barwy, rozmieszczenie terenu, rozmowy z ludźmi. Mogłabym to wszystko odtworzyć.
Tak jakby to stało dzisiaj, mogłabym oprowadzić go Państwa po każdej minucie mojego tutaj pobytu przez 4 tygodnie.